Witamy na kanale Plotki na Gorąco dwadzieścia cztery H. Cel był najszlachetniejszy z możliwych – oddanie hołdu i okazanie wsparcia niezwykłym, heroicznym kobietom, które każdego dnia toczą heroiczną walkę z rakiem piersi. Ale efekt? Przekombinowanie, wszystko się ciągnie i opina, brak konsekwencji. Znana i ceniona stylistka Ewa Rubasińska i Janiro w swojej najnowszej, bezlitosnej analizie nie zostawiła suchej nitki na najnowszej, różowej kreacji pierwszej damy Marty Nawrockiej. Co tak bardzo, tak fundamentalnie poszło nie tak w tej jednej, konkretnej stylizacji? I dlaczego, zdaniem ekspertki, nawet tak niezwykle szczytny i ważny cel, jakim było spotkanie z Amazonkami, nie był w stanie uratować tej, jak to określono, modowej katastrofy? Od dwóch, niezwykle intensywnych miesięcy Marta Nawrocka pełni jedną z absolutnie kluczowych i najbardziej obserwowanych ról w naszym kraju. Jako małżonka prezydenta, niezwykle aktywnie i z ogromnym zaangażowaniem reprezentuje Polskę na arenie międzynarodowej, a także, co jest jej znakiem rozpoznawczym, z pasją angażuje się w liczne, niezwykle ważne, krajowe inicjatywy społeczne. Ostatnio, po raz kolejny, udowodniła, że chce i jest aktywną, widoczną i niezwykle pracowitą pierwszą damą. Podczas gdy jej mąż, prezydent Karol Nawrocki, uczestniczył w niezwykle ważnym, strategicznym szczycie grupy Arraiolos w stolicy Estonii, Tallinnie, jego żona, w tym samym czasie, realizowała swój własny, oddzielny program. Spotkała się między innymi z miejscowym, polskim proboszczem. Fotografie z tego niezwykle ciepłego i serdecznego spotkania pojawiły się natychmiast w jej mediach społecznościowych i bardzo szybko zdobyły ogromną sympatię internautów. Podczas wizyty w Estonii, w związku z udziałem w szczycie Arraiolos dwa tysiące dwudziestego piątego roku, spotkałam się z proboszczem Katedry Świętych Apostołów Piotra i Pawła w Tallinnie oraz z polskim przewodnikiem. To zawsze jest dla mnie wielka radość, móc spotkać naszych rodaków tak daleko od domu. Ludzi, którzy, mimo upływu lat, wciąż noszą w swoim sercu ten niezwykły gen patriotyzmu, pisała Marta Nawrocka. Zaledwie kilka dni po powrocie do kraju z tej ważnej, dyplomatycznej wizyty, pierwsza dama, ani na chwilę, nie zwolniła tempa swoich niezwykle intensywnych działań. Już na samym początku tygodnia odwiedziła jedno z warszawskich przedszkoli, które we wrześniu tego roku świętowało swoje dziesięciolecie istnienia. Marta Nawrocka spędziła tam czas z dziećmi, wspólnie, z ogromnym zaangażowaniem, przygotowując i dekorując pierniki, a także, co było niezwykle uroczym momentem, poznając ciekawostki związane z odległą Australią. Dziś, razem z przedszkolakami z pijarskiego przedszkola w Warszawie, odkrywaliśmy fascynującą Australię.
Było mnóstwo prawdziwej, dziecięcej radości, ciekawych, często bardzo zaskakujących rozmów i wspólnego, pięknego poznawania świata oczami tych najmłodszych. Dziękuję za to miłe, niezwykłe spotkanie, przekazała w swoich mediach społecznościowych. Wizyta żony Karola Nawrockiego w przedszkolu ponownie przyciągnęła ogromną uwagę mediów. Część komentatorów, co jest już tradycją, podziwiała jej kolejny, starannie dobrany, elegancki strój. Inni, z kolei, skupili się na niezwykle ciepłych i serdecznych rozmowach pierwszej damy z dziećmi. Podczas tego spotkania Marta Nawrocka niezwykle chętnie i z ogromną cierpliwością odpowiadała na wszystkie, nawet te najbardziej kłopotliwe, pytania maluchów. Dzieliła się także z nimi swoimi osobistymi wspomnieniami z własnego, odległego już dzieciństwa. Niespodziewanie, w pewnym momencie, opowiedziała też, jakie zabawy w jej domu sprawiają jej obecnie największą radość w czasie, który spędza ze swoją ukochaną córką, Kasią. Ujawniła tym samym jej małe, dziecięce pasje i zainteresowania. Od trzech lat, niemal bez przerwy, bawimy się cały czas w szkołę, zdradziła na tym niezwykłym spotkaniu. Po tych wszystkich, niezwykle udanych i pozytywnie odebranych, publicznych wystąpieniach, Marta Nawrocka, w ramach Różowego Października, ponownie pojawiła się na publicznym wydarzeniu. Tym razem wszystkie oczy, z jeszcze większą uwagą, zwróciły się ku jej kolejnej, niezwykle odważnej stylizacji. I to właśnie ona wzbudziła tak ogromne, negatywne kontrowersje. Wizyta w Pałacu Prezydenckim z udziałem przedstawicielek Stowarzyszenia Amazonki była niezwykle pięknym i ważnym wyrazem uznania i wsparcia dla wszystkich kobiet, które na co dzień, z ogromną odwagą, zmagają się ze straszną chorobą, jaką jest rak piersi. Różowy strój Marty Nawrockiej, który wybrała na tę okazję, miał w sposób oczywisty symbolizować jej solidarność, wsparcie i nadzieję. Niestety, zdaniem ekspertów, dobre chęci to nie wszystko. Stylistka Ewa Rubasińska i Janiro w niezwykle szczerej i krytycznej rozmowie z Faktem przyznała, że tym razem, niestety, kreacja pierwszej damy była, delikatnie mówiąc, nieco przesadzona. Tym razem nie chodziło jedynie o samą, szlachetną koncepcję, ale również ogólny, całościowy wygląd Marty Nawrockiej, który wywołał niemałe, gorące dyskusje. Nawet ten niezwykle szczytny cel, jakim było spotkanie z Amazonkami, nie jest w stanie przykryć tego okropnego przekombinowania, którego byliśmy naocznymi świadkami, mówi bez ogródek Rubasińska i Janiro. Ekspertka przyznała, że była niezwykle zawiedziona całą tą stylizacją, zaznaczając przy tym, że Marta Nawrocka, co udowodniła już wielokrotnie, doskonale zdaje sobie sprawę z ogromnej siły swojego wizerunku.
Tym razem, jej zdaniem, pierwsza dama w jednej stylizacji próbowała przekazać światu zbyt wiele, kompletnie sprzecznych ze sobą, komunikatów na raz. Stylistka zwróciła uwagę na absolutnie niepotrzebne, chaotyczne połączenie różnych, niepasujących do siebie, kolorów, fasonów i, co najważniejsze, przesłań. Choć sam różowy strój w sposób oczywisty nawiązywał do międzynarodowej kampanii wspierającej Amazonki i walkę z rakiem piersi, to według Rubasińskiej i Janiro był to jedyny, niewielki plus tej kreacji. Dodała też, że całość była niezwykle kiepsko skrojona i absolutnie nieprzemyślana pod względem konstrukcji. Wszystko się na niej ciągnie, opina i żyje jakimś swoim, własnym życiem, zamiast w sposób harmonijny współgrać z jej sylwetką, oceniła bezlitośnie. Jak zaznacza, ten charakterystyczny, różowy, kwiatowy element, inspirowany najnowszymi projektami słynnej, polskiej projektantki Magiedy Butrym, miał, w zamyśle, pełnić rolę mocnego, wyrazistego, modowego akcentu. Jednak, jej zdaniem, w tym konkretnym, chaotycznym zestawieniu, nie zdołał on w żaden sposób ożywić całej, ciężkiej stylizacji. A szkoda, bo przecież w swoich poprzednich, niezwykle udanych stylizacjach potrafiła ona zbudować narrację prostą, niezwykle elegancką i absolutnie wiarygodną, dodaje na koniec stylistka. A wy co myślicie o tej kontrowersyjnej stylizacji? Czy zgadzacie się z surową oceną ekspertki? Dajcie znać w komentarzach. Jeśli podoba Wam się taka dogłębna analiza, nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem, by być na bieżąco. Udostępnijcie ten film, by inni też mogli dołączyć do tej gorącej, modowej dyskusji. Dzięki i do zobaczenia!